Ta drużyna by dzisiaj walczyła o miejsce od piątego w górę, bo takie są jej możliwości. Ja się nie dziwię, że nie ma atmosfery, bo tam nie ma atmosfery, gdzie są jakieś zaległości, to są jakieś niedomówienia i tym podobne rzeczy. Zaskoczył mnie Robert Hab, trener, którego forowałem od 3 lat swoją decyzją o podania się do dymisji. Nie było sensu upierania się, nie przyjmowania decyzji, tym podobnych rzeczy. Zaproponowałem tą funkcję, nie chciałem, żeby myśl trenerska wyszła z miasta Jasła. Zaproponowałem tą funkcję w pierwszej kolejności trenerowi Dylongowi. Jednak jest to trener drugiej drużyny, dyrektor sportowy klubu, nauczyciel w szkole i gość, któremu należą się największe brawa z wszystkich, którzy działają w tym zarządzie, który wyprowadził stronę formalną klubu, czyli przejrzystość i transparentność w umowach z zawodnikami oraz płace i wszystkie rozliczanie dotacji, to jest tylko i wyłącznie jego zasługa. Jeżeli ja czytam w internecie, że on robi, że on się robi, to jest, ludzie, wy go najnormalniej w świecie obrażacie. Tyle mogę na ten temat tutaj powiedzieć. Drugim kandydatem, któremu zaproponowałem, żeby nie wyszło to poza Jasło, był trener Antoni Wanat, emerytowany nauczyciel, trener juniorów, bo drużyna stwierdziła, że potrzebny im jest ktoś taki, który z nimi razem zawalczy. Trener Wanat nie czuł tego, nie było mowy o robienie czegoś na siłę. I w tym momencie do klubu wpłynęło CV pana Mariusza Stawarza, który wcześniej pracował, który jest to bramkarz Unii Tarnów, Ceramiki Opoczno, trener bramkarzy w Resovii Rzeszów, który wysłał CV do klubu, a dlatego, że pracował pół roku z naszymi bramkarzami juniorów i wszystkimi bramkarzami, jacy są w tym klubie, znaliśmy się, zaproponowałem mu tą funkcję. Przyjął ją z uposażeniem takim, jakie jest najniższe, czyli 1700 zł brutto, i podziękował mi za danie mu szansy. Niestety koleje losu takie, jakie były, spowodowały to, że był trenerem przez 2 tygodnie. Nawet nie zdążyłem mu podziękować. Dzisiaj nie odbiera telefonu, ale wszystko zrobię, żeby panu Mariuszowi Stawarzowi podziękować za to, że się tego podjął. I tak jak powiedziałem, mamy wolną kolejkę i walkower dla nas w meczu z Unią Nowa Sarzyna. 29 maja jedziemy na mecz ligowy do Tomasovii. Jest to przełożona kolejka. Trenerem od jutrzejszego treningu od godziny 17 będzie nasz piłkarz Tomasz Dziobek.
Panowie, nie zaproponowałem tej funkcji panu Podkulskiemu, ani panu Skubie, ani żadnemu z tych naszych trenerów juniorów, bo ponieważ ci panowie prowadzą drużyny juniorskie w naszym klubie i każdy z nich prowadzi drugą drużynę w okolicznych miejscowościach. Podkulski Orzeł Lubla, Brzyszczki Tomek Maczuga, Skuba prowadzi Kołaczyce, Damian Kardaś do niedawna Czeluśnice. Dlatego następnym kandydatem, bo rozmowa z Tomkiem Dziobkiem jest taka, że doprowadzenie tego do czerwca tego roku, natomiast następny w kolejce jest pan Podkulski do objęcia drużyny seniorów. Wszystko jedno, czy ona będzie grała w lidze trzeciej, czwartej, okręgowej, czy w A-klasie, bo twierdzę, że pan Marek Dyląg wywalczy z drugą drużyną awans do klasy A. Wszystkie deklaracje, które złożyli dzisiaj panowie w Urzędzie Miasta, zostaną spisane na papierze. Panowie Samborski i Kowalski jutro to podpiszą, pieniążki wpłyną do klubu, natomiast ja jestem na piątek umówiony na pójście z panem burmistrzem jeszcze do jednego lub dwóch jasielskich zakładów. Tajemnica biznesowa pozwala mi na powiedzenie, kto to będzie dopiero w piątek po wizycie. To, co nam zostało z tych 200 tysięcy przyznanych przez Urząd Miasta, czyli 25 tysięcy, to jest zaspokojeniem pierwszych miesięcy dla drużyn młodzieżowych, bo jest postawiona sprawa jasno. Jeżeli nawet by doszło do czegoś takiego, że nie będziemy w stanie grać w lidze trzeciej ani czwartej, będziemy grali seniorem w lidze A, natomiast żadna drużyna młodzieżowa w tym klubie, żadna młodzież w tym klubie nie ucierpi, bo w tym klubie trenuje 200 chłopaków, wszyscy grają w pierwszej, 200 chłopaków. Nie rzuca kamieniami w szyby miasta Jasła, nie pije piwa, nie pali papierosów. To, że funkcjonujemy tak dobrze, to jest bardzo dobre moje układy z prezesami Kołaczyc, panem Bubą z Sobniowa, z panem z Nowego Żmigrodu, Łężyn i z panem tam pozyskujemy naszych piłkarzy. Przez 2 lata, przez rok działalności uzupełniliśmy stuprocentowo wszystkie kadry. Dwóch członków zarządu i dyrektor sportowy. Spotkaliśmy się dzisiaj, rozmawialiśmy z panem burmistrzem od rana na ten temat. Panowie radni na sesji przyznali środki, które umożliwią nam powrót drużyny seniorów do ligi Trzeciej. Ja jestem po rozmowie z prezesem Greniem, gdzie ustaliliśmy, że wracamy do tej ligi. Tak chce burmistrz i sekretarz i radni miasta, żebyśmy do końca zagrali w lidze trzeciej jako promocja miasta, a w czerwcu zobaczymy, jakimi będziemy dysponować środkami. Po podpisaniu umowy zamieszczę kwoty i zamieszczę wszystkie obostrzenia, które umowa między miastem a klubem została zawarta. Będzie to możliwe do odczytania na stronie internetowej klubu Czarni Jasło. Mamy tutaj też takie zestawienie naszych środków, wydatków klubu, które były w poprzednim roku po kolei, na co, po co, ile kosztowała woda, ile kosztowało to. Jeżeli Państwo chcecie, możemy to pokazać. Dzisiaj to zostanie zeskanowane i umieszczone na stronie Czarnych Jasło z rozpisaniem, że kosztowało nas 620 tysięcy to i to.
Możemy podać też teraz.
Koszty, transport, obsługa sędziowska, opłaty, wszystko, wszystko. Sponsorzy wszyscy, którzy dali jakąkolwiek kwotę tutaj, osiągnięcia klubu, bo klub Czarni Jasło za swoją działalność, czyli grę w lidze trzeciej i klasie B, za grę we wszystkich grupach młodzieżowych, za przygotowanie stadionu dla dzieci został przez Podkarpacki Związek Piłki Nożnej uhonorowany drużyną roku 2012 na Podkarpaciu, gdzie żadne z medii lokalnych nie przyszło do prezesa i nie zapytało, co zrobił, ani żaden z mediów nie zapytało za co. Tu mamy, kto pracował, kto osiągnął cokolwiek i jakie są osiągnięcia juniorów naszego klubu. To będzie do przejrzenia. Dzisiaj to zostanie umieszczone na stronie Czarnych Jasło. Tak, możemy też przeczytać, możemy to puścić w obieg, jak sobie panowie życzą.
Możemy też przeczytać te koszty nasze. Nie, nie.
Ja czekam teraz na pytania, w miarę moich możliwości odpowiem.
Jaka to będzie kwota, panie prezesie, ta dzisiaj zadeklarowana? Jakiego rzędu?
Jaka to będzie kwota zadeklarowana? Taką, jaką chciałem. Jutro po podpisaniu umowy powiem.
Czy będzie to 10 tysięcy tymczasowo?
10 tysięcy jest jedną ze składowych, z którym na sesji wystąpiła dzisiaj pani Ula Czyżowicz i pierwszy raz w historii miasta Jasła zostało to 10 tysięcy przez radnych przegłosowane jednogłośnie.
Czy oprócz tych 25 tysięcy, których Państwo nie wybraliście jeszcze, to jest jeszcze dodatkowo pieniądze zadeklarowane od burmistrza.
Jest, tak, są dodatkowe, tak, bo ja policzyłem, co mi jest potrzebne do czerwca w trzeciej lidze i co mi jest potrzebne do końca w zespołach juniorskich. I z taką kwotą poszedłem do burmistrza.
A i jaką kwotę uzbieraliście Państwo od sponsorów? Bo urząd 200 tysięcy, a od sponsorów ile?
To już pani się dowie, co uzyskaliśmy i proszę to.
Klubu 2012 roku wyniosły 393 284 zł 43 grosze. Na tą kwotę złożyło się dotacja Urzędu Miasta Jasła 200 tysięcy, Urząd Miasta Jasła Promocja Miasta 33 tysiące, dotacja Starostwo Powiatowe 3,5 tysiąca, PGNiG Gazownia Jasło 14 760, PGNiG Sanok 2460, PGNiG Jasło 2460, firma Transgert Jasło 2460, wpłaty od innych firm 14 760, wpłaty z 1% 5540, Klub 100 4800, pozostałe środki zgromadzone przez zarząd 61 814,23 grosze. Składki członkowskie 7730, dochód z biletów na meczach 40 tysięcy złotych.